Dzień dobry, dzień dobry, Piotr Mura z tej strony. Dzisiaj nie będzie filmiku o gołębiach, choć zacząłem już je koszować. Ostatnio siedziałem sobie w koszu całą noc, wypuściłem je rano w gołębniku. Powolutku zaczynam ich przyzwyczajać do tego kosza. Od poniedziałku zaczynam już krótkie wywózki i później coraz to więcej, więcej i więcej. Będę Wam to oczywiście nagrywał, natomiast dzisiaj robię sobie przerwę. Jadę z synem w góry, jedziemy na Słowację, na Małą Fatrę, na taki szczyt, który się nazywa Mały Rozsutec. Zrobię Wam relację, puszczę i pokażę Wam, na ile warta jest wyprawa na ten szczyt. Jesteśmy w miejscowości Biely Potok za Terchową. Na parkingu zostawiliśmy auta. No i idziemy teraz na niebieski szlak i będziemy, że tak powiem, zdobywać góry. Pogoda jest fajna. Nie jest ani za ciepło, ani za chłodno. Lekki wiaterek. Dziś Słowacja. Strawne dolne Diery. 15 minut. Później Mały Rozsutec. Może duży również. Zobaczymy. Na razie mamy taką dróżkę w lesie. Spokojnie. Idziemy na Janosikowe Diery. No i później z Janosikowych Dier będziemy szli na Mały Rozsutec. Także na razie droga minimalnie pochylona i idziemy sobie do przodu zdobywać słowackie góry w paśmie Małej Fatry. Idziemy cały czas wzdłuż potoku, który nam tu szumi, umila całą tą wycieczkę. I co jakiś czas, żeby nie trzeba było robić przepławki, mamy kładkę przez potok. Idziemy wzdłuż takiego potoku, który nam tu ciągle szumi. Małe takie wodospadki się robią. Znowu kolejna kładka i znowu potok. I jedziemy takimi kładkami teraz. Szlak na razie miły i przyjemny, nawet dla małych dzieci, myślę.
A nad nami zwis skalny. Mam nadzieję, że nie spadnie nam na głowę. No właśnie, zaczynają się atrakcje. Szczelina w górze, którą zrobił wielki potwór. I kładeczki. Idziemy kładeczkami teraz. Tym razem mamy tutaj nie kładki drewniane, ale wemy, które są bardzo dobrze znane wszystkim hodowcom gołębi pocztowych, bo robią często z tego ruszt dla gołębi. Potok szumi, a my idziemy dalej w szczelinie skalnej. Powiem wam, zabawa jest fajna. Idziemy w takim wąwozie. Są tu takie ale drabinki.
Prejdete?
Jasne, prejdę.
Lebo však ja mám zlobu. Dobre.
I idziemy w takim wąwozie. No super, no po prostu szlak jest bajka. Trochę wam go nagram. Później schowam telefon, bo będę potrzebował obie ręce na to, żeby nie zrobić jakiegoś myku. Ale tu idziemy. Trzeba się przepchnąć i wąziutko do góry. Na filmie tak tego nie widać, bo nie ma trzeciego wymiaru, ale jest super. Idziemy do góry. A tak to wygląda do tyłu. Teraz wejście do lasu. Kiedyś fajne podejście między korzeniami. Słoneczko wyszło, więc w lesie mamy trochę oddechu od niego. Później jak wyjdziemy na grań, to już będzie inaczej. Szlak się super zmienia dynamicznie. Najpierw skały i potok, później pod górę same korzenie. A teraz zboczem góry delikatne nachylenie tylko i możemy sobie odpocząć.
Mamy rozwidlenie, podziar 715. O, bufet 30 metrów. Może jakieś piwo? Nie, to był żart. Widzimy z dołu piękne skały. Nasz cel. Poczekamy na resztę ekipy i ruszamy dalej. Teraz mamy taką scenerię. Drabinka do góry. I znowu idziemy taką kładką po zboczu skalnego urwiska. Powiem Wam, pięknie tu jest. Naprawdę warty szlak odwiedzenia. I cały czas teraz idziemy pod górę, przeplata się to z klamrami i z takimi drabinami. Powiem Wam, że jestem zachwycony. Zachwycony klimatem i różnorodnością, jaka nas tutaj spotyka. Co rusz łańcuchy, rzeka, rzeczka, potok. Po prostu super. Zachęcam wszystkich do tego, żeby się wybrali na Małą Fatrę na Słowację, do miejscowości Biały Potok albo Stefanowa i wyruszyli sobie na Rozsutec. Super, po prostu super. Co rusz taka impreza. Zobaczcie. Wszystko pięknie zrobione, zagospodarowane. Wodospad, kraty Wema, schody i idziemy do góry. Po prostu rewelacja. Rewelacja. Pod Palenicą jesteśmy. 900 metrów. Idziemy dalej niebieskim szlakiem.
Jo, po zelené. A až pak budeme přecházet na tu žlutou stranu.
Wchodzimy do przełęczy między szczytami. Teraz na prawo duży Rozsutec, a na lewo Wygląda, że mały. Zaraz zobaczymy, tam jest kierunkowskaz. Zobaczymy, jaki czas jest w jedną i w drugą stronę i będziemy podejmować decyzję, co robimy, gdzie idziemy. Jesteśmy na Podtanecznicu, jeśli dobrze czytam, 1186. Jeszcze mamy 10 minut na przełęcz między Rozsztućcami. No to idziemy na przełęcz. Jesteśmy na przełęczy między Rozsztućcami.
Gdzie bieli
Mały Rozsztuciec 20 minut, wielki godzina 15. Czekamy tu na ekipę. No i zobaczymy, jak uda się to rozegrać. Na pewno pójdziemy na mały. Jeżeli oni będą chcieli trochę tu odpocząć na tej przełęczy, to prawdopodobnie wybiorę się sam na dużego, tam i z powrotem. Godzina 15 w jedną stronę. Myślę, że półtorej godziny bym załatwił temat. Ale zobaczymy. Na razie czekamy. Widoki są piękne. Trochę pogoda, można powiedzieć, się zepsuła, ale damy radę. Tam jest mały. I to jest minimum tej wycieczki. No dużego nie widać, bo jest zakryty drzewami. Więc czekamy na ekipę. Idziemy sobie z jednej przełęczy na drugą i za chwilę będziemy atakować małego. Takim żlebem tam się idzie. Spróbuję wam to nagrać wszystko. Nie wiem, czy będę potrzebował do tego dwie ręce, ale jakoś sobie poradzimy, więc chociaż trochę tego nagram. Film tego nie oddaje, ale podejście jest grube. A macie widok na duży Krywań, a tam piękna panorama słowackich gór. A tam idziemy.
Żleb żeśmy przeszli. Teraz idziemy dalej. Tam niestety nie nagrywałem, bo potrzebowałem dwie ręce. A tu już blisko do szczytu. Piękne widoki. Dobra, idziemy dalej. Myślę, że finiszujemy. Tam jest duży. My jesteśmy na łamaniu. Idziemy jeszcze dalej. Na sam szczyt. Jesteśmy na szczycie. Ostatnie skałki. Zaliczamy najwyższą. I zobaczcie. Właśnie po to człowiek wylewa z siebie siódme poty, żeby zobaczyć tak piękny widok, którego nie da się zobaczyć znikąd inąd. Coś cudownego. Troszkę pogoda się zepsuła, ale może i dobrze, że nie jest aż tak gorąco. Same góry dookoła. Fantastycznie. Fantastycznie. Chwała Panu. Mały Rozsutec. 1343. I mój synuś Kubuś.
Weź Olga do tego zdjęcie.
Teraz robimy zejście zielonym szlakiem do parkingu, do samochodu. Jak będzie coś ciekawego, to będę Wam nagrywał jeszcze. Ale myślę, że przy zejściu będziemy się raczej szybko uwijać, bo zaczyna się chmurzyć. A tutaj taki kolega powiedział, że zapowiadali na 17 deszcz. A jest 16, więc czas nagli. Zejście mamy też takim żlebem. Patrzcie. Lina, łańcuchy, klamry. Trochę spróbuję iść, trzymać się jedną ręką. Takie piękne zejście. Atrakcja. Schodzimy tam na dół. Na parking do samochodu. Idę w lesie. Zejście jest, wydawałoby się, że proste, bo jest gładkie, nie ma za dużo skał, ale cały czas taki pochył 30 stopni, może 25. Także daję po kolanach po prostu na potęgę, aż mięśnie drgają w nogach. No ale cóż, jak się weszło, trzeba zejść. Nie ma lipy, nie ma co jęczeć, tylko idziemy dalej. Tak by wyglądało to do góry. Też pięknie. Ostatni luk. No już jestem blisko parkingu. Myślę, że jeszcze z 5 minut, max 10 i będę na miejscu. Wypiję może gdzieś jeszcze jakąś kawę. Poczekam na resztę ekipy i wracamy do domu. Taki widoczek jeszcze się pokazał na koniec. Podsumowując wycieczkę, wszystkim bardzo gorąco polecam pasmo Małej Fatry na Słowacji i szczyt Rozsutec. Zaliczyliśmy dzisiaj mały szczyt, dlatego że pojawiły się tam pewne kłopoty czasowe przede wszystkim. Jeszcze tu przyjadę i wtedy z miejscowości Stefanowa wejdę sobie na dużego. W sumie nie ma sensu na siłę robić czegoś, no bo po co, kiedy można przyjechać drugi raz i zrobić sobie kolejną wycieczkę. Także mam nadzieję, że fajnie się Wam to oglądało. Dajcie łapkę w górę, wtedy algorytmy YouTube'a będą promować ten film. Jeżeli ktoś ma podobne zainteresowania, jeśli chodzi o góry, niech się w komentarzach pochwali, gdzie był w ostatnim czasie, nie wiem, w ostatnim pół roku, półroczu, może roku, jaką on górę poleca, gdzie można by pójść.
To jest bardzo fajne, dlatego że można w tym momencie z tego skorzystać. Można wrzucić w komentarzu nawet link do jakiejś strony, gdzie znaleźliśmy jakiś opis i wspólnie się wymieniać informacjami, bo po to ten kanał powstał i po to zrobiłem ten kanał, żeby mieć wiedzę i informacje na temat gołębi, żeby zdobywać coraz to nową wiedzę. Ale tak naprawdę każdy filmik daje coś nowego, bo czy nagrywam coś o ogrodzie i wrzucacie komentarze, to jest fajnie, bo można się czegoś dowiedzieć ciekawego. Jeżeli wrzucam filmiki o górach i też piszecie komentarze, no to to jest fajne i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam, cześć.